Mamy 16 FIFA Pointsów i są paczki promocyjne, czyli 12 paczek mamy do otwarcia, 10 za 25 koła, 12 za 45 koła. Dobra, no póki co gówno. Rush, widzowie! Rush! No chodź, Wonder, dawaj, dawaj, ja chętnie zobaczę, co masz mi do powiedzenia.
Ci w dupę.
<laughs>
Głupi ma szczęście, kurwa.
2 tygodnie temu byłem tak samo głupi, jak jestem teraz. To nie jest tak, że mam szczęście, po prostu jestem giga, kurwa, turboczadem.
Giga turbo chuj.
Trap.
Nie, co?
O!
Już myślałem.
Ale Trap też oddaje chyba 8-6, on też odda. To nie oddaje. Joao Felix. O! 9-1 Oblak, zajebiście. Szczerze. Jeszcze Ederson w jednej paczce, co jest? <laughs>
Ja pierdolę.
To co? Ikona z podglądu. Pele tym razem. Otwieram se kurwa wczoraj paczki, na Discordzie siedzę se losowo i nagle patrzę, wyskakuje mi ten chuj. Za milion, czajcie, to za milion. Ej, ty skrzynki widzowie. Dobrze. Złota paczka piłkarzy Prime, paczka rzadkich piłkarzy, 3000 monet. PogChamp. Zobaczmy, co mamy, widzowie, w tych dwóch paczkach. Zostaw jutro na event, te kupię.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> No co? Papieżowa. Zajebiście. Uważam opening za udany. Nawet udany, no. Co to za stypiarska piosenka jest?
O kurwa.
Brum, ale strzał. Dobra, raz przy piłce, widzowie. Zobaczmy pierwsza akcja tego zawodnika. No i się zesrał.
Koniec akcji.
No, a żeś podał.
Kurwa!
No naprawdę? No nie gadaj!
Każdy głupek trafia w słupek.
To coś ty zrobił, ty.
Co ty odpierdalasz?
Ja nie wiem. Ale żeś zagrał.
Zajebiście zagrałem, co ci?
Patrzcie, widzowie, mój piłkarz. Mój ulubiony piłkarz. Kurde! No Jezu!
U mnie jest tak samo. O kurwa. Jest. Nie ma.
Dobra, palwroty.
Kurwa!
<laughs> No wie. Ja chcę tym rashem strzelić przynajmniej raz, no. No, git.
Co to było?
Dobry strzał. <laughs> No co to było? No Naruma.
Ojcz!
Ty, jak mi wy...
Połamał mnie, kurwa!
Kurde, no.
No nie wkurwaj mnie tak!
<laughs>
Jeszcze kurwa pizda jebana! Jednym piłkarzem poszedł sprint prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo.
Przecież ja nawet nie sprintuję z pierdolcu.
Jak mnie to wkurwia, jak ty tym rushem grasz. Jestem przyzwyczajony do takiego czegoś, ludzie tak nie robią.
Przecież to był Van... A ten to w ogóle...
Wypierdalaj.
Niemiłe to było. Dlatego tracić piłkę teraz, chuju. Nie wiem, widzowie, jakby ja lubię grać tak, jak chciałem zawsze grać za dzieciaka w gry. Słuchajcie, tylko nie miałem jak. I wydaje mi się, że można wyzywać i mówić tyle, ile się chce, nie? Że o, tutaj coś tam, tutaj coś tam. Ale wydaje mi się, że prawda jest taka, że taki gameplay, jaki ja robię, nie? Czyli po prostu z każdą grę, w którą tak jakby zaczynam grać, po prostu wydaję dużo siana. To są dlatego, to jest, wydaje mi się, że to jakby nie patrzeć i jest to ciekawe do oglądania, bo na taki gameplay każdy, wydaje mi się, chciałby, ale nie każdy może sobie pozwolić, nie? A ja po prostu jestem, nie wiem, fanem takiego grania.
Ciąg, kurwa, ogol się. Krystian, słyszałem, że ty fryzurę robisz tak.
Fryzura Chonga. Fajną ma fryzurę Chong, nie wiem, o co ci chodzi.
No to mówię, że taką robisz.
Co to było?
Nie, on jest za wolny.
Jak za wolny, jak mój kurwa. Chciałem powiedzieć to, co zawsze Michał krzyczy na Discordzie, ale nie będę krzyczał.
Co chcesz powiedzieć?
You know what I mean chyba.
Nie, nie mam pojęcia. Michał mówi bardzo wiele pozytywnych rzeczy.
A czemu ludzie wygrywają z Michałem? Bo kogo mają więcej?
Mają więcej umiejętności i większego farta w grze.
Tak właśnie, to chciałem powiedzieć.
<laughs> Ale spocony kurwa siedzi, ja już widzę, nie? Ja widzę, jaki tam zgrzany przed tym kompem kurwa jesteś, stary.
Nie jestem zgrzany, co ty pierdolisz?
Nie.
A!
Wie, bo widzę 1-3-0 na początku i teraz wiesz, są czołgi, no to są ludzie, którzy powinni, nadają się tylko do strzelania, no. On się nadaje do czegoś więcej, no. On się nadaje do robienia loda! Zawsze wiedziałem, że Cristiano Ronaldo był lepszym piłkarzem.
O Jezu, co ja zrobiłem?
Loda.
Jak to był kurwa, znaczy jak to nie był spalony, to jestem księdzem.
Pusta bramka to wtedy, gdy nic nie stoi się na przeszkodzie, serio? Ja myślałem, że pusta bramka to taka, która jest pusta.
Co?
Dogadywaliśmy się.
No i chuj.
No tam Wonder, jak tam 2-5, kiedy ja z czatem gadam cały mecz.
Kurwa, chłopie.
Kurwa, chłopie, takiego loda zrobiłem. Ty, ale widzowie, no joke, rush, znak wyższości Van Basten w tym momencie. Fajnie, fajnie. To co, rewanżyk szybki? Czy już nie?
No zapraszam.
Wonder, mam do ciebie bardzo ważne pytanie. Dlaczego robisz loda?
Bo kurwa masz Messiego 93, kurwa?
Skąd?
<laughs> Zdecydowanie to ten Messi. Już się nawet nic nie odzywa, nie, bo o, pad mi nie działa. Jak strzelisz bramkę, to pada nie mam.
Przecież strzeliłem.
Coś kurwa
Dostał.
Ale...
biegasz.
No właśnie, o, już działa, no.
No i na Messiego. Pierdolił coś do mnie o skrzydłach.
<laughs>
Tak, jeszcze z Karate Kida mistrzem, no.
To jest Karate Kid? Z takiej pozycji bramka?
To nie ma takiej pozycji, ja to tak nazywam.
Okej, bo... Nie no, się pytam, bo jakby widziałem, że ludzie jakby na drafcie czasami spotykam ludzi, którzy z takich kątów wpierdalają gole, nie? 100%.
A to nie jest takiej pozycji, mi chodzi, że on tak strzelił, kurwa, że podskoczył jedną nogę w górę uniósł.
U mnie na wsi tak gadają.
<laughs>
Twoje, nie powiem, dobra.
<laughs>
Nie no, u twojej mamy możesz mówić.
Nie chcę, żeby było, że wiesz, że patologia.
I tak już każdy wie, kim mamy do czynienia.
My nie patola. A no i chuj bramka.
No co widzowie, skład chyba oddaję, co? Jak takiego noba rucham.
Nie, kurwa, zobaczymy, jak będziesz przegrywał, dziwko jebana, ale cię będę wyzywał. Byłeś tak pierdolony, że nikt cię w życiu tak nie wyjebał. Dupa cię tak będzie smolić, kurwa.
Miło, miło bardzo.
Nie no, ja nie chcę, żeby myśleli, że to patologia, nie?
Piździe już to mam.
Ale miłość tutaj buzuje. Dobrze, że się kochamy. To najważniejsze.
<laughs>
Męska miłość jest najważniejsza.
Jest najważniejsza.
Jest.
Jest tak samo ważna jak każda inna miłość.
Ale my tak wyrażamy miłość.
Nie. Jest najważniejszą miłością. Męska miłość jest najważniejsza.
<laughs>
Kurwa, padalcy jebane. Wprowadzam zmiany, żeby się szanse wyrównały, kurwa.
Pożyczony. Weź nie wyrównuj tych szans tak mocno, proszę. Kylian Mbappé.
Kylian Mbappé!
Grasz kurwa na tego Messiego 9-3 tylko. Jebany chuj.
Tak, że ty masz dwóch piłkarzy wartych tyle, co kurwa dwóch Mbappé, nie?
Który jest drugim?
Czekaj, bo muszę pomyśleć. Padalcu jebany.
Nie mów tak.
Co mnie to kurwa obchodzi?
Minujesz tego Mbappé?
No, kurwa, jak wyrodzisz...
Ja się marnuję, kurwa, na tym wypożyczeniu, powiem ci.
O, marnuję to się, wiesz co u ciebie? Powiem co.
To...
Stream mi zabrania.
No kurwa, Messi! Co to było?
No, widać kto się marnuje, kurwa. Mainujesz te podania ze schematu?
<laughs> Jakiego kurwa schematu? No co jest?
To jest właśnie...
No co jest? Ale 3-0 to dalej niezły wynik, słuchaj. Jakbyś się poddał, to byśmy byli na takim samym miejscu w tym momencie.
Kurwa, co? Co mój obrońca robi w napadzie? Ktoś mi to wytłumaczy?
No nie wiem, no ja też nie mam pozmienianych tych i też jakoś, nie wiem, oni się jakoś ruszają dziwny.
Nie wiem, kurwa. Minx mi biega w ataku. No, patrz.
Widzowie, wow, pokczam.
Co robi mój obrońca? Pobiegł do przodu w momencie, kiedy jest podanie.
Nie wiem, co robi twój obrońca.
Wali se kurwa konia, a co ma zrobić?
No ale kurwa, kurwa.
O. Kurwa jebany kurwa!
Fajnie, Wonder.
Wypierda... Oj, cię zaraz fauluję, ty.
To gra.
Overpriced, overpriced karta, ktoś jeszcze mi kurwa powie!
Dobra, żeby tylko...
<laughs> Nie wiem. Jak...
No, dawaj, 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 kurwa.
Bo...
Ja i ty, ja i ty.
Nie jest overpriced.
Ja i ty.
Ten jebany PL jest warty milion.
Ja i ty, ja i ty, kurwa.
Imo. O i co kurwa, o nie!
I co, kurwa?
Wonder, nie zapomnij, jaki jest wynik tego meczu.
Chuju to mam, ogarnij psycha, kurwa.
<laughs> Psychę masz w chuju chyba własną. Że się dalej tą grę denerwujesz.
Stalowy łeb, kurwa.
Stalowy łeb ci chłop powie. Stalowym Wonder to ty jesteś, ale chujem.
Gdzie ty podajesz? A, jest taka pałka.
Wiedziałem, że jesteś stalowym chujem, nie, że masz stalowego chuja, to jeszcze, nie wiem. <laughs> Co zjeb? Ja myślę, nie no weź kurwa, oddaj tego Kyliana Mbappe komuś, kto go wykorzysta, bo jesteś takim nobem jebanym.
Bo, czekaj. A co ty robił innego, kurwo jebana?
Nie wiem, paleć czwartą bramkę teraz, zasłużyłeś.
Zesrałeś się.
No to ty się zesrałeś.
Kurwa.
<laughs> No ja mam Mbappe też na wypożyczeniu. <laughs> 3 mecze.
Nie chcę.